Dzień dobry, witajcie. Zapraszam na czytanie miesięczne na miesiąc sierpień i czytanie dla osób spod znaku byka. Także kochane byki, witajcie. Podejrzymy energię dla Was na ten miesiąc. Pierwsza karta, energia główna, energie idące z zewnątrz. Następnie obszar skupienia, obszar myśli. Co da zadowolenie, co ucieszy, co się uda, co będzie sukcesem sierpnia. Następnie, co będzie wyzwaniem sierpnia, co może okazać się trudnością tego miesiąca, co może się nie udać, rozczarować, zasmucić. Wasza energia, wasza wibracja w tym miesiącu. Następnie obszar serca, obszar uczuć, miłości, związków, relacji oraz praca, kariera, finanse. U podstawy talii macie rydwan, co może zwiastować podróż, odbywającą się w sierpniu podróż lub plan podróży na kolejne miesiące lub wpływ na to, jakiś poniekąd wpływ na to, jak sierpień będzie wyglądał, będzie miała odbyta przez Was podróż w lipcu. Tak? Takie myśli mi przyszły na samym wstępie. I zobaczmy, może jeszcze coś dopowiem do tej energii, ale najpierw odkryję sobie resztę kart. O, pierwsza karta jako energia główna, czwórka buław. W głowie król kielichów, co będzie dawało zadowolenie, rycerz pentakli, co będzie wyzwaniem, cesarzowa, w świat, w relacjach, w miłości, w uczuciach księżyc i w pracy dziewiątka kielichów. Zacznę od pracy, ponieważ tak mi tutaj tak natchnienie <laughs> dostałam. Nadjeżdża do Was, kochani, w sierpniu spełnienie marzeń w Waszej strefie zawodowej. Nadchodzi, będzie sukces i będzie właśnie spełnienie jakiegoś marzenia, tak? Czyli O czym Wy sobie marzyliście na temat Waszej kariery, na temat Waszych spraw zawodowych, to sierpień niesie ze sobą energię, która będzie to bardzo zasilała, wspierała, będzie przynosił ten miesiąc okazję i możliwości, aby te marzenia bądź marzenie spełnić. Natomiast również jeżeli był jakiś gorszy czas w pracy, no to sierpień niesie na pewno ze sobą poprawę, dobre samopoczucie, takie zadbanie o siebie w tej pracy, też takie przyjrzenie się tej pracy, czy to, co wykonujecie, to jest to, co byście chcieli, czy to jest właśnie tym spełnieniem waszych marzeń. I jeśli nie, to wnet za tym myślę, że będą szły działania i będzie otwartość w Was, aby sytuację tutaj zmieniać i kierować swoje działania na spełnienie Waszych sukcesów. Też jeżeli chodzi o pracę, to taką przyjemność z tego, co robicie, zadowolenie, satysfakcję. Tutaj widzę. I teraz już wracam do początku. Pierwsza karta, główny motyw miesiąca, 4 buławy oraz to są też energie z zewnątrz, czyli sprawy domowe, sprawy związane z miejscem, w którym mieszkacie lub ściśle sprawy związane z ludźmi z waszego najbliższego otoczenia, z waszej najbliższej rodziny, którzy tworzą właśnie ten dom. Będą tutaj też zaprzątały czas sierpniowy. Również w okresie sierpnia mogą się szykować jakieś uroczystości rodzinne, celebracje, jakieś jubileusze. I też to wydarzenie bądź wydarzenia będą tutaj głównym motywem przewodnim i dużo, dużo spraw będzie się toczyło dookoła tego wydarzenia. Również miesiąc sierpień zapowiada się tutaj niezwykle dla Was słonecznie. W tej talii czwórka buław zawsze przywodzi mi na myśl właśnie słońce, taką sielankę, lekkość, radość. Jest to taka właśnie lekka, przyjemna energia, co zwiastuje, że sierpień dla wielu z Was będzie właśnie upływał pod znakiem takiej przyjemności, lekkości, właśnie zabawy, też poczucia się bezpiecznie, poczucia się w miejscu, w którym jesteście jak w domu. Czyli bardzo piękna energia, przyjemna.
Co w Waszej głowie? Król kielichów. Król kielichów oczywiście może symbolizować konkretną osobę i w tym miejscu może się znaleźć zarówno Wasz tata, dziadek, ktoś z Waszego tam starszego pokolenia, z rodziny, bądź mąż, partner, ktoś, kto jest właśnie bliski Waszemu sercu, lub myśli, jeżeli jesteście kobietami, tak, to tutaj w ten sposób bym to widziała, tego męża i partnera. Natomiast jeżeli jesteście mężczyznami, to również sprawy związane z waszym ojcem, czy tam dziadkiem, lub będzie wymagało przemyślenia to, jak wy siebie postrzegacie, jak wy widzicie tą rolę męża lub partnera czyjegoś, tak? Jak wy siebie w tej roli widzicie, czy to, co wy myślicie, jak powinno być, czy jest odzwierciedleniem tego, w jaki sposób postępujecie i zachowujecie się wobec waszego partnera, partnerki. Takie myśli tutaj są. Natomiast jeszcze obszar skupienia może zajmować, jeżeli zajmujecie się różnego rodzaju strefą artystyczną, sztuką, jakieś wystąpienia, bo król kielichów to jest często też artysta, tak? Ktoś ściśle związany ze sztuką, tak? Ktoś, kto jest niezwykle wrażliwy. I tutaj, jeżeli są jakieś właśnie uroczystości czy jakieś wydarzenia związane z takim tematem, gdzie jesteście żywo zaangażowani w to, to to też będzie zaprzątało waszą głowę i myśli będą krążyły wokół tego tematu. Ale co jeszcze? Taka chęć ustabilizowania też swojej strefy emocjonalnej, uczuciowej, chęć zrobienia porządku w tym miejscu i wy zaczniecie od tego, w jaki sposób, zaczniecie od myślenia i zastanawiania się, w jaki sposób można właśnie te porządki tutaj przeprowadzić. Również jeżeli jest to komuś potrzebne, jeżeli czujecie taką chęć i potrzebę, to poszukiwanie właśnie jakiegoś specjalisty, psychologa, jakiegoś terapeuty, kogoś, kto zajmuje się terapią w różnych dziedzinach, też będzie w Waszej głowie obecne. Tak? Taka myśl, że należałoby, czy macie chęć, czy macie taki pomysł, aby się z kimś skonsultować i czy to w Waszej osobistej sprawie, czy to w sprawie kogoś z Waszego bliskiego otoczenia, no to tutaj w zależności od indywidualnych sytuacji.
To, co będzie dawało zadowolenie, to, co ucieszy, mamy tutaj rycerza Pentakli i rycerz Pentakli mówi o tym, że jakiś zastrzyk gotówki, dodatkowe pieniądze mogą przyjść, jakieś premie tutaj uznaniowe, jakieś podwyżki, coś związanego z tym obszarem może Wam się przytrafić w sierpniu. Natomiast również takie systematyczne pięcie się po ścieżce swojej kariery, tak? Takie bardzo, bardzo uporządkowane, ale takie bardzo systematyczne, schematyczne, zaplanowane dążenie do swojego sukcesu, do obranego kierunku będzie Was cieszyło, będzie Wam dawało olbrzymią satysfakcję. Też taka świadomość, że podjęte przez Was działania i mam takie wrażenie, że to jest ściśle związane albo z jakimś Waszym hobby, albo właśnie z Waszą jakąś, z Waszą sferą zawodową, że <clears throat> to nareszcie zaczyna przynosić owoce, tak? Że przez długi czas praca może była bardzo powolna, mozolna, że tych efektów nie było widać, natomiast w miesiącu sierpniu widać ruch i progres w tej dziedzinie i to jest powód do zadowolenia. Natomiast jeszcze możecie mieć kontakt z kimś, z osobą, która jest tutaj reprezentowana tym rycerzem Pentakli i relacja z tą osobą, przebywanie w towarzystwie tej osoby będzie dawała zadowolenie. Jeżeli tak jest, to osoba się tutaj charakteryzuje właśnie taką dużą stabilnością, takim porządkiem, kierująca się swoimi własnymi wartościami, nakierunkowana na swoje cele, <clears throat> ale nie bardzo taka też łagodna, ceniąca tą sferę taką bardzo ziemską, przyziemną. <clears throat> Taka to postać tutaj się zarysowała i albo poznanie może takiej osoby też będzie wartościowe dla Was w sierpniu, bądź mówię, no ktoś, kogo już znacie, natomiast bliższe jakieś poznanie też będzie dawało zadowolenie. Rozpoczęcie też jakiejś nauki, jakiegoś kursu, jakiegoś szkolenia, uczenie się czegoś Takiego czysto, to się wykonuje rękoma, tak? Te manualnego czy takiego fizycznego będzie cieszyło i będzie tutaj dawało Wam frajdę i zadowolenie. To, co będzie trudne, to, co będzie wyzwaniem tego miesiąca, to tutaj jest cesarzowa pokazana. I cesarzowa może mówić o tym, że relacje z partnerką mogą być trudne lub będzie jakaś trudność związana właśnie z relacją z waszą partnerką, jeżeli jesteście panami, lub tutaj niezależnie czy jesteście panami, czy paniami, to relacje związane z mamą, babcią, z kimś właśnie z takiego starszego pokolenia. Będzie tutaj coś, co będzie wyzwaniem tego miesiąca. Natomiast też poczucie się komfortowo w jakiejś sytuacji, tak? Może w miejscu, w którym się znajdziecie w sierpniu, poczucie się tam komfortowo, poczucie się dobrze, odnalezienie swoich właśnie jakości, docenienie swoich jakości w danej sytuacji będzie tutaj utrudnione. Jeżeli ktoś tutaj z słuchających miał plan, aby zajść w ciążę, czy starał się z partnerką o potomka, no to tutaj może się akurat to w sierpniu nie udać i może tego właśnie nie być na miesiąc sierpień. Nie jest to powiedziane, że tego nie będzie w ogóle, tak? Ty akurat może to się w sierpniu nie udać, może to się przesunąć na następne miesiące. Też możecie mieć, jeżeli jesteście kobietami, to samo w sobie poczucie się taką kobietą, tak? Kobiecą, może z jakiegoś powodu być wyzwaniem i stanowić problem. Natomiast też sprawy, jeżeli tutaj też jesteście paniami, to sprawy związane ze zdrowiem kobiety też mogą być jakieś trudności, czy należałoby się po prostu temu przyjrzeć. A jeżeli jesteście panami, to możliwe, że wasza partnerka będzie miała tego typu trudności i tutaj wasza rola w tym by była, aby ją wesprzeć w tym temacie.
Też wzrost jakichś tam plonów, tak? Jest <clears throat> coś zasiane, natomiast nie ma, to ziarenko jeszcze nie wykiełkowało i to oczekiwanie, może spodziewaliście się już teraz jakiegoś pełnego sukcesu, już teraz zbierania plonów, natomiast w sierpniu może tego nie być jeszcze. Wasza energia pokazuje się w energii świata, czyli Wy jesteście w otwartości, Wy jesteście w energii dokończania cyklu. Wy czujecie w sobie, że pewne tematy po prostu trzeba zamknąć raz na zawsze, już do nich nie wracać. Czujecie się na pozycji właśnie wygranej, czujecie, że ten dany cykl, w którym byliście i który dobiega końca, przerobiliście z sukcesem. I też jest tutaj właśnie taka olbrzymia otwartość na świat, na nowe, chęć podróżowania, chęć odkrywania nowych lądów, chęć poznawania. Taka też różnorodność może Was cechować w sierpniu, tak? Że nie będziecie tacy sami cały czas, przez cały sierpień, tylko właśnie może być barwność i różnorodność w Was w tym miesiącu. Też możecie taką właśnie mądrość w sobie odkryć, tak? Przez to, co przeszliście. Możecie docenić też cały bagaż doświadczenia, jaki ze sobą macie. I w sierpniu możecie bardzo sprawnie czerpać z tego, co się nauczyliście, co przeżyliście właśnie z tego całego waszego zebranego doświadczenia. Też może być tutaj właśnie otwartość na naukę, też przy karcie świata jakąś taką niezwykłą zdolność nauki języków obcych, jakoś taka myśl mi przyszła do głowy, więc jeżeli mielibyście plan, aby podjąć naukę, podszkolić się, to myślę, że w tym miesiącu jest to dobry moment. Następnie obszar serca, obszar uczuć, relacji. Pokazała się karta Księżyca, więc myślę, że w relacjach i w uczuciach będzie dużo niejasności. Pojawią się sytuacje, które będą dla Was niejasne, które będą dla Was tajemnicze. Może być takie wrażenie, że coś jest osnute taką ciemnością, woalką niejasności. Może być dwoistość sytuacji, tak? Możecie się znaleźć w sytuacji, w której właśnie rzeczy będą się wydawały inne niż one są. Dlatego ważnym będzie posługiwanie się swoją intuicją. Karta Księżyca też często mówi o intuicji, o takim bardzo głębokim wglądzie, o szukaniu swojego wewnętrznego głosu i posługiwaniu się swoim wewnętrznym radarem i kompasem w chwili, kiedy nie ma jasnego pola widzenia. I mam takie wrażenie, że właśnie w sierpniu staniecie oko w oko z taką sytuacją, gdzie będzie trzeba jednak zaufać temu, co czujecie, a nie temu, co widzicie. Bo to, co będzie Wam tutaj prezentowane, przedstawiane, może być zupełnie inne niż w rzeczywistości i inne niż jakbyście zobaczyli to w świetle dziennym. W jakimś ciemnym lesie możecie się znaleźć w tych sprawach relacyjnych i uczuciowych, więc no jest to zapowiedź tego, że sprawy związane z, jeżeli jesteście w relacjach, tak, no to sprawy związane tutaj z partnerem mogą <clears throat> wywoływać jakąś niepewność, mogą <clears throat> z różnych powodów, tak? To niekoniecznie musi być oczywiście pierwsze, co nam się zawsze nasuwa, to są jakieś tam zdrady. Natomiast w kontekście reszty kart tutaj nie widać takiego tematu, więc możliwe, że dla kogoś też może się okazać, że ktoś ma tam kogoś na boku, natomiast niekoniecznie, po prostu będzie coś, o czym może partner nie będzie mówił, bądź będzie przedstawiał sprawy w inny sposób niż one w istocie są i Wy musicie po prostu zaufać sobie temu, co czujecie w tej sytuacji. Natomiast karta Księżyca jest też energią intymności, tak? Więc dla niektórych osób energia będzie się realizowała pod znakiem właśnie niesamowitej właśnie takiej intymności i bliskości z partnerem pod osłoną nocy. Też może być sytuacja taka, że nie będziecie chcieli, aby relacja, w której jesteście wy bądź wasz partner, osoba, z którą będzie ta sytuacja, nie będziecie chcieli, aby ona była taka jawna, tak, odkrywana przed światem, tylko będziecie chcieli ją realizować raczej tylko sami dla siebie, bez ogłaszania tego światu, że się spotykacie, tak, że realizujecie jakąś tam relację ze sobą.
I tutaj mamy jeszcze obszar pracy, o którym już powiedziałam, tak, dziewiątka kielichów, spełniają się marzenia, jest zapowiedź i widmo spełnienia marzenia, jest olbrzymi potencjał, jest przyjemność z wykonywanej pracy, jest takie umiłowanie tej pracy, jest no, szczęście, takie duża satysfakcja tutaj się pokazała. Dobrze, kochani, tak dla Was widzę ten miesiąc sierpień. Zapowiada się, myślę, dobrze. <laughs> Mam nadzieję, że będzie Wam się realizował jak najlepiej z tych energii. Wyciągnę dla Was jeszcze tylko jedną kartę z wyroczni obfitości. Zobaczymy, co tutaj chce być powiedziane. I macie kartę pod tytułem Oczyszczenie. Gdy pojawi się prawdziwy podarunek, łatwiej jest odpuścić. Zaczynasz ufać, że zawsze znajdziesz więcej. Przesuwasz się z myśli mojej, mojej, mojej na Boga, Boga, Boga. Taka wolność. Takie tutaj dostaliście bardzo głębokie przesłanie. Zostawię Wam tutaj do zinterpretowania pod Waszą osobistą sytuację. I to trzymajcie się, kochane byki. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego na ten sierpień i do usłyszenia w następnych czytaniach. Pa, pa!